Istnieje owoc, który od lat gości w waszej kuchni, przez wielu uważany za symbol zdrowia, a który może po cichu sabotować waszą męską witalność. U mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia niektóre owoce zamiast wzmacniać organizm mogą obniżać poziom testosteronu, blokować naczynia krwionośne i osłabiać energię, której tak bardzo potrzebujecie. Nadszedł czas, aby przestać zgadywać i zacząć jeść świadomie. Zanim zaczniemy, napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie, z jakiego miasta w Polsce czy z jakiego kraju. To wspaniale wiedzieć, jak daleko dociera nasza społeczność. A jeśli chcecie otrzymywać proste i bezpośrednie porady zdrowotne, kliknijcie subskrybuj już teraz. Znajdziecie tu wskazówki, które naprawdę mogą poprawić wasze zdrowie i samopoczucie. A więc zaczynajmy. Ten materiał został stworzony specjalnie dla dojrzałych mężczyzn, którzy pragną odzyskać energię i pewność siebie. Wyjaśnimy w sposób jasny i przystępny, dlaczego nie wszystkie owoce są sobie równe, zwłaszcza gdy hormony i krążenie zaczynają stanowić wyzwanie. Ujawnimy cztery popularne owoce, które mogą szkodzić waszemu zdrowiu, a co ważniejsze, przedstawimy cztery potężne alternatywy, które naprawdę działają jako sojusznicy męskiego organizmu po sześćdziesiątce. Ale zanim cokolwiek innego, należy pamiętać. Każdy organizm jest wyjątkowy. To, co działa dla jednej osoby, może nie działać w ten sam sposób dla innej. Dlatego zawsze konsultujcie się ze swoim lekarzem przed wprowadzeniem zmian w diecie lub przyjęciem jakiejkolwiek nowej praktyki. Informacje tu przedstawione mają na celu informowanie, ale nigdy nie zastępują konsultacji z wykwalifikowanymi pracownikami służby zdrowia. Zacznijmy od pierwszego ukrytego złoczyńcy – truskawek kupowanych w konwencjonalnych supermarketach. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co tak naprawdę przynosicie do domu, wkładając do koszyka tę lśniącą tackę truskawek? Badania przeprowadzone przez Europejskie Instytuty Bezpieczeństwa Żywności, w tym analizy prowadzone w Polsce, wykazują, że truskawki uprawiane konwencjonalnie mogą zawierać znaczne pozostałości pestycydów. Wśród tych związków chemicznych znajdują się tak zwane ksenoestrogeny, substancje, które naśladują działanie żeńskiego hormonu estrogenu w ludzkim ciele. Dla mężczyzny po sześćdziesiątce stanowi to realne zagrożenie. Związki te mogą zakłócać równowagę hormonalną, sprzyjając gromadzeniu się tłuszczu na brzuchu, utrudniając kontrolę wagi i zwiększając ryzyko problemów z prostatą. Męski organizm w tym wieku już zmaga się z naturalnym spadkiem produkcji testosteronu. Dodanie ksenoestrogenów do tego równania jest jak dolewanie oliwy do ognia, który próbujecie ugasić. Pomyślcie o Józefie, sześćdziesięciopięcioletnim emerycie mieszkającym pod Krakowem. Przez lata miał zwyczaj jedzenia świeżych truskawek każdego dnia latem, wierząc, że robi dobrze swojemu sercu. Jednak z czasem zaczął zauważać przyrost wagi w okolicy brzucha, spadek energii, a nawet trudności w życiu intymnym. Po konsultacji z lekarzem i wprowadzeniu zmian w diecie, w tym eliminacji konwencjonalnych truskawek i wyborze wersji ekologicznych w kontrolowanych ilościach, Józef zauważył znaczną poprawę. Jego doświadczenie pokazuje, jak drobne szczegóły w diecie mogą mieć ogromny wpływ. Warto podkreślić, że nie chodzi o demonizowanie samego owocu, ale o zwracanie uwagi na jego pochodzenie i sposób uprawy. Jeśli uwielbiacie truskawki, wybierajcie wersje ekologiczne lub uprawiane lokalnie bez pestycydów i spożywajcie je z umiarem. Druga pułapka jest bliżej niż myślicie. Jabłka, zwłaszcza te słodsze odmiany. To dla wielu szok, ponieważ jabłko jest praktycznie ikoną zdrowia. Jednak dla mężczyzn po sześćdziesiątce rodzaj jabłka i spożywana ilość robią ogromną różnicę. Słodsze i soczyste odmiany, powszechnie dostępne w sklepach spożywczych i supermarketach, mają wysoki indeks glikemiczny. Oznacza to, że po strawieniu szybko uwalniają cukier do krwiobiegu, powodując gwałtowne skoki insuliny. Proces ten nie tylko przyczynia się do przybierania na wadze, ale także zagraża produkcji tlenku azotu, cząsteczki niezbędnej dla zdrowia naczyń krwionośnych. Tlenek azotu odpowiada za rozluźnianie i rozszerzanie naczyń krwionośnych, zapewniając swobodny przepływ krwi przez organizm. Bez niego krążenie jest upośledzone, co wpływa na wszystko, od energii fizycznej po funkcje erekcyjne. Wyobraźcie sobie, że wasze naczynia krwionośne są jak rury w starym domu. Jeśli te rury stają się sztywne i wąskie, woda nie płynie wydajnie. To samo dzieje się w organizmie, gdy poziom tlenku azotu spada. I tu pojawia się problem. Nadmierne spożycie cukru, nawet pochodzącego z pozornie nieszkodliwych owoców, takich jak słodkie jabłka, uszkadza ten delikatny system. Europejskie badanie dotyczące diety i zdrowia sercowo-naczyniowego u mężczyzn po sześćdziesiątce wykazało, że ci, którzy regularnie spożywali owoce o wysokiej zawartości cukru, mieli większą sztywność tętnic i gorszą odpowiedź naczyniową. Ponownie, nie chodzi o całkowite wyeliminowanie jabłek z życia, ale o wybieranie mniej słodkich odmian, takich jak te bardziej kwaśne, i ograniczanie ilości. Jedno małe jabłko dziennie, najlepiej ze skórką i po posiłku zawierającym błonnik i białko, może być mądrzejszym wyborem niż kilka słodkich jabłek zjedzonych osobno. Trzeci złoczyńca pochodzi z tropików – mango. Ten egzotyczny i pyszny owoc podbija podniebienia swoją intensywną słodyczą i kremową konsystencją. Jednak właśnie dlatego, że jest tak słodkie, mango to prawdziwa bomba naturalnego cukru. Średnie mango może zawierać około czterdzieści pięć gramów cukru.
co odpowiada ponad dziesięciu łyżeczkom. Dla mężczyzny po sześćdziesiątce, którego metabolizm naturalnie zwalnia, ta ilość cukru może być druzgocąca. Oprócz przyczyniania się do przyrostu wagi i insulinooporności, nadmierne spożycie cukru bezpośrednio zakłóca produkcję testosteronu. Badania przeprowadzone w europejskich ośrodkach endokrynologicznych wykazują, że skoki glukozy we krwi uruchamiają mechanizmy zapalne, które sygnalizują organizmowi, aby zmniejszył produkcję tego kluczowego hormonu. Innymi słowy, im więcej cukru spożywacie, tym mniej testosteronu jest w stanie wyprodukować wasz organizm. Rozważcie historię Andrzeja, sześćdziesięciodwuletniego mężczyzny pracującego jako inżynier w Warszawie. Uwielbiał mango i zwykł zjadać całe na deser każdego wieczoru. Z czasem zauważył, że budzi się zmęczony, ma trudności ze zrzuceniem wagi i odczuwa brak motywacji, którego nie potrafił wyjaśnić. Po konsultacji z endokrynologiem odkrył, że jego poziom testosteronu jest poniżej normy. Po dostosowaniu diety, wyeliminowaniu wieczornego mango i zastąpieniu go opcjami o niższym ładunku glikemicznym, Andrzej zauważył znaczną poprawę nastroju i składu ciała. Pamiętajcie jednak, że to było jego doświadczenie, a każdy organizm reaguje inaczej. Jeśli lubicie mango, rozważcie spożywanie go sporadycznie, w małych porcjach i zawsze w towarzystwie źródła zdrowych tłuszczów, takiego jak garść orzechów, aby spowolnić wchłanianie cukru. I na koniec, ale nie mniej ważny, dochodzimy do czwartej pułapki. Suszonych lub dehydratyzowanych owoców, popularnie znanych jako bakalie. Suszone morele, śliwki, rodzynki, daktyle. Wszystkie te opcje są często postrzegane jako zdrowe i praktyczne przekąski. Jednak gdy woda jest usuwana z owocu, cukier koncentruje się w alarmujący sposób. Mała porcja suszonych owoców może zawierać tyle samo cukru, co kilka świeżych owoców, ale bez objętości i uczucia sytości, które zapewniłaby woda. To jak porównanie szklanki wyciśniętego soku pomarańczowego z dziesięcioma całymi pomarańczami. Sok dostarcza cały cukier na raz, podczas gdy jedzenie całych owoców zajęłoby czas i dostarczyłoby błonnika, który spowalnia wchłanianie. Dla mężczyzn po sześćdziesiątce spożywanie suszonych owoców, zwłaszcza wieczorem, może być szczególnie szkodliwe. W nocy organizm wchodzi w stan regeneracji hormonalnej. To w tym okresie testosteron jest produkowany w największej ilości. Jeśli jednak spożyjecie dużą dawkę cukru przed snem, Organizm musi sobie poradzić ze skokiem insuliny, odwracając energię i zasoby, które powinny być skoncentrowane na produkcji hormonów. Badania nad chronobiologią hormonalną przeprowadzone na europejskich uniwersytetach wskazują, że jakość snu i nocna produkcja testosteronu są ściśle związane ze stabilnością glikemiczną w nocy. Mówiąc prościej, im bardziej stabilny jest poziom cukru we krwi podczas zasypiania, tym lepsza będzie produkcja hormonów. Dlatego jeśli macie zwyczaj podjadania suszonych owoców podczas oglądania telewizji wieczorem, wiedzcie, że może to po cichu sabotować waszą witalność. Teraz, gdy zidentyfikowaliśmy czterech złoczyńców, czas przedstawić bohaterów. A pierwszym z nich jest owoc, którego wielu nawet za owoc nie uważa – awokado. Tak, technicznie awokado jest owocem, chociaż jest używane zupełnie inaczej niż tradycyjne owoce. Bogate w zdrowe, jednonienasycone tłuszcze, awokado jest prawdziwym sojusznikiem męskiego zdrowia naczyniowego. Tłuszcze te pomagają utrzymać elastyczność naczyń krwionośnych, umożliwiając swobodny przepływ krwi. Ponadto awokado zawiera związki, które wspierają naturalną produkcję tlenku azotu, tej niezbędnej cząsteczki, o której wspomnieliśmy wcześniej. Pomyślcie o awokado jak o smarze dla układu krążenia. Utrzymuje wszystko w płynnym i wydajnym działaniu. Badania żywieniowe prowadzone w europejskich instytucjach badawczych wykazały, że mężczyźni, którzy regularnie włączali awokado do swojej diety, mieli zdrowszy profil lipidowy, ze wzrostem dobrego cholesterolu i spadkiem złego cholesterolu. To nie tylko chroni serce, ale także sprzyja produkcji hormonów, ponieważ cholesterol jest surowcem do produkcji testosteronu. W praktyce możecie włączyć awokado do swojej diety na różne sposoby. Rozgniecione na kromce pełnoziarnistego chleba na śniadanie, pokrojone w kostkę w sałatce na obiad, a nawet zmiksowane w smoothie z zielonymi warzywami. Dla tych, którzy nie są przyzwyczajeni do smaku, można zacząć od małych ilości i stopniowo je zwiększać. I pamiętajcie, zawsze konsultujcie się ze swoim lekarzem przed wprowadzeniem znaczących zmian w diecie, zwłaszcza jeśli przyjmujecie leki na kontrolę cholesterolu lub ciśnienia krwi. Drugim bohaterem jest papaja, owoc tropikalny, który robi znacznie więcej niż tylko pomaga w trawieniu. Papaja jest doskonałym źródłem witaminy C, kluczowego składnika odżywczego chroniącego testosteron przed degradacją oksydacyjną. Kiedy organizm jest pod stresem fizycznym lub emocjonalnym, uwalnia kortyzol, hormon, który w wysokich i długotrwałych stężeniach bezpośrednio konkuruje z testosteronem.
Witamina C pomaga modulować reakcję na stres i obniżać poziom kortyzolu, tworząc bardziej sprzyjające środowisko wewnętrzne do utrzymania testosteronu. Ponadto papaja zawiera enzymy trawienne, takie jak papaina, które ułatwiają trawienie białek, zmniejszając stan zapalny jelit i poprawiając wchłanianie niezbędnych składników odżywczych. Istnieją również dowody na to, że papaja ma właściwości przeciwutleniające, które chronią komórki przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki, niestabilne cząsteczki, które przyspieszają starzenie się i uszkadzają D N A. Dla mężczyzn po sześćdziesiątce oznacza to ochronę nie tylko dla zdrowia hormonalnego, ale także dla zdrowia komórkowego jako całości. W praktyce możecie spożywać świeżą papaję na śniadanie, w połączeniu z jogurtem naturalnym i garścią siemienia lnianego lub przygotować naturalny sok bez dodatku cukru. Umiarkowana porcja, około jednej filiżanki pokrojonej papai, jest już wystarczająca, aby czerpać korzyści bez przesadzania z fruktozą. Trzecim bohaterem jest prawdziwa lokalna gwiazda – burak. Chociaż technicznie jest to warzywo, a nie owoc, burak zasługuje na wyróżnienie ze względu na swoją niezwykłą rolę w zdrowiu naczyniowym mężczyzn. Bogaty w naturalne azotany, burak jest przekształcany przez organizm w tlenek azotu, ten magiczny związek, który rozluźnia i rozszerza naczynia krwionośne. Badania przeprowadzone w europejskich ośrodkach kardiologicznych wykazały, że regularne spożywanie soku z buraka znacznie poprawia funkcję śródbłonka, czyli zdolność naczyń do rozszerzania się i kurczenia w zależności od potrzeb. To nie tylko poprawia ciśnienie krwi, ale także sprzyja krążeniu we wszystkich obszarach ciała, w tym tych związanych z funkcjami seksualnymi. Polskie badanie dotyczące żywienia i zdrowia sercowo-naczyniowego u starszych mężczyzn wykazało, że ci, którzy regularnie spożywali buraki, czy to w postaci soku, sałatki czy gotowane, wykazywali lepszą wydolność w testach wytrzymałości fizycznej i mniejszą sztywność tętnic. Burak działa jak naturalna Viagra, ale bez skutków ubocznych leków. W praktyce możecie włączyć buraki do diety na wiele sposobów. Starte na surowo w sałatkach, gotowane jako dodatek lub w postaci czystego soku, spożywanego około dwie godziny przed aktywnością fizyczną lub w sytuacjach, w których chcecie poprawić krążenie. Ważna wskazówka. Zacznijcie od małych ilości, ponieważ sok z buraka może być dość skoncentrowany. I jak zawsze, skonsultujcie się z lekarzem, zwłaszcza jeśli macie historię kamieni nerkowych, ponieważ burak jest bogaty w szczawiany. I wreszcie czwarty bohater – figi. Ten starożytny owoc, spożywany od tysięcy lat w różnych kulturach, to prawdziwa hormonalna twierdza. Figi są bogate w przeciwutleniacze, minerały takie jak potas i magnez oraz związki bioaktywne, które chronią komórki przed uszkodzeniami oksydacyjnymi. Ponadto figi zawierają błonnik, który pomaga regulować poziom cukru we krwi i promuje zdrowie jelit, kluczowe dla wchłaniania składników odżywczych i równowagi hormonalnej. Badania nad żywnością funkcjonalną przeprowadzone w śródziemnomorskich i europejskich instytucjach badawczych wykazały, że figi mają właściwości przeciwzapalne i mogą pomóc w poprawie funkcji poznawczych, co jest niezwykle istotne dla mężczyzn po sześćdziesiątce, którzy chcą zachować jasność umysłu i sprawność myślenia. Figi są również sojusznikami zdrowia sercowo-naczyniowego, pomagając obniżyć ciśnienie krwi i poprawić krążenie. W praktyce możecie spożywać świeże figi, gdy są w sezonie, lub suszone figi w kontrolowanych ilościach. Jeden lub dwa suszone figi dziennie, spożywane razem z orzechami włoskimi lub migdałami, mogą być doskonałą przekąską, która dostarcza stałej energii bez powodowania skoków cukru. Unikajcie tylko przesady, ponieważ suszone figi, jak wszystkie owoce dehydratyzowane, mają skoncentrowany cukier. Kluczem jest umiar i równowaga. Teraz, jak możecie zastosować to wszystko w swojej codziennej rutynie? Pomyślmy praktycznie. Na śniadanie zamiast jeść miskę słodkich płatków z plasterkami słodkiego jabłka, może przygotujecie tost z chleba pełnoziarnistego z rozgniecionym awokado, szczyptą soli morskiej i czarnego pieprzu. Albo talerz świeżej papai z jogurtem naturalnym bez cukru i nasionami chia. Na obiad dodajcie do sałatki gotowane i pokrojone buraki, razem z zielonymi liśćmi, startą marchewką i odrobiną oliwy z oliwek. Jako popołudniową przekąskę, zamiast sięgać po garść rodzynek czy suszonych moreli, wybierzcie jednego lub dwa suszone figi w towarzystwie kilku migdałów. A wieczorem unikajcie owoców wszelkiego rodzaju, zwłaszcza tych bogatych w cukier. Jeśli poczujecie potrzebę czegoś słodkiego, wybierzcie filiżankę herbaty ziołowej lub małą porcję gorzkiej czekolady o wysokiej zawartości kakao. Ważne jest, aby podkreślić, że te zmiany nie muszą następować wszystkie naraz. Ludzki organizm lepiej reaguje na stopniowe dostosowania niż na radykalne i gwałtowne transformacje. Zacznijcie od zastąpienia jednego problematycznego owocu jednym korzystnym. Obserwujcie, jak się czujecie przez kilka tygodni. Zwracajcie uwagę na sygnały swojego ciała. Poziom energii, jakość snu, sprawność fizyczną, jasność umysłu. A przede wszystkim prowadźcie otwarty dialog ze swoim lekarzem. Regularne badania krwi mogą monitorować wasz poziom hormonów, glikemię, cholesterol i inne ważne markery, pozwalając wam i waszemu lekarzowi dostosowywać dietę w razie potrzeby. Warto również pamiętać, że dieta to tylko jeden element układanki.
Zdrowie mężczyzny po sześćdziesiątce zależy od zestawu nawyków, regularnych ćwiczeń fizycznych, zwłaszcza ćwiczeń oporowych i spacerów, dobrej jakości snu, co najmniej siedem do ośmiu godzin na dobę, zarządzania stresem poprzez techniki takie jak głębokie oddychanie, medytacja czy relaksujące hobby oraz utrzymywania zdrowych relacji społecznych. Wszystkie te czynniki działają razem, aby utrzymać równowagę hormonalną, wydajne krążenie i wysoką witalność. Ponadto kluczowe jest zwracanie uwagi na informacje, które konsumujecie. Żyjemy w erze przeładowania informacjami, a nie wszystko, co krąży w internecie, jest prawdziwe lub oparte na solidnych dowodach naukowych. Szukając porad zdrowotnych, preferujcie wiarygodne źródła, takie jak uznane instytucje badawcze, uniwersytety, szpitale i wykwalifikowani pracownicy służby zdrowia. Nie ufajcie cudownym obietnicom, skrajnie restrykcyjnym dietom i suplementom, które obiecują natychmiastowe rezultaty. Prawdziwe zdrowie buduje się dzień po dniu, poprzez konsekwentne i świadome wybory. Wróćmy na chwilę do głównego tematu. Dlaczego niektóre owoce uważane za zdrowe dla ogółu populacji mogą być problematyczne specjalnie dla mężczyzn po sześćdziesiątce? Odpowiedź leży w zmianach hormonalnych i metabolicznych, które naturalnie zachodzą z wiekiem. Od pięćdziesiątego roku życia poziom testosteronu zaczyna spadać średnio o jeden procent rocznie. Ten spadek to nie tylko kwestia libido czy siły mięśniowej. Wpływa na nastrój, energię, gęstość kości, rozmieszczenie tkanki tłuszczowej, a nawet zdrowie sercowo-naczyniowe. Jednocześnie wrażliwość na insulinę ma tendencję do zmniejszania się, co oznacza, że organizm ma większe trudności z przetwarzaniem cukru. Rezultatem jest błędne koło. Wysoki poziom insuliny prowadzi do magazynowania tłuszczu, zwłaszcza w okolicy brzucha, co z kolei jeszcze bardziej obniża testosteron, ponieważ tłuszcz brzuszny produkuje enzym o nazwie aromataza, który przekształca testosteron w estrogen. Dlatego to, co jecie, to nie tylko paliwo. To informacja, którą wysyłacie swojemu ciału. Każdy posiłek to okazja, aby zasygnalizować organizmowi, czy ma magazynować tłuszcz, czy go spalać, czy ma produkować hormony na odpowiednim poziomie, czy je tłumić, czy ma wywoływać stan zapalny, czy leczyć. A owoce, mimo swojego uniwersalnie pozytywnego wizerunku, nie wymykają się tej logice. Owoce bogate w cukier, spożywane w nadmiarze lub o niewłaściwej porze dnia, mogą sabotować wasze wysiłki w utrzymaniu zdrowia hormonalnego i naczyniowego. Z drugiej strony, owoce i warzywa bogate w zdrowe tłuszcze, przeciwutleniacze i związki promujące produkcję tlenku azotu mogą być potężnymi sojusznikami. Pomyślcie także o znaczeniu pochodzenia żywności.
Zawsze, gdy to możliwe, wybierajcie produkty ekologiczne, uprawiane lokalnie, bez użycia pestycydów. To nie tylko zmniejsza ekspozycję na ksenoestrogeny i inne toksyczne związki, ale także gwarantuje, że spożywacie żywność o większej gęstości odżywczej. Owoce i warzywa uprawiane na bogatych i zdrowych glebach zawierają więcej witamin, minerałów i przeciwutleniaczy niż te uprawiane na wyjałowionych glebach z intensywnym użyciem nawozów chemicznych. Jeśli koszt produktów ekologicznych jest problemem, priorytetowo traktujcie te, które spożywacie najczęściej lub które mają największe ryzyko zanieczyszczenia, takie jak truskawki i jabłka. Innym istotnym aspektem jest nawodnienie. W miarę starzenia się, uczucie pragnienia ma tendencję do zmniejszania się, co może prowadzić do przewlekłego odwodnienia. Odwodnienie wpływa na wszystkie systemy organizmu, w tym na krążenie krwi i funkcje hormonalne. Upewnijcie się, że pijecie wystarczającą ilość wody w ciągu dnia, zwłaszcza jeśli spożywacie owoce bogate w błonnik, takie jak figi, które potrzebują wody, aby być odpowiednio przetworzone przez układ trawienny. Dobrą zasadą jest obserwowanie koloru moczu. Powinien być jasnożółty. Jeśli jest ciemny, to znak, że musicie zwiększyć spożycie płynów. A co z suplementami? Wielu mężczyzn po sześćdziesiątce zastanawia się, czy powinni przyjmować suplementy witamin, minerałów lub innych związków, aby zrekompensować niedobory żywieniowe. Odpowiedź brzmi: to zależy. Każdy przypadek jest indywidualny i tylko wykwalifikowany lekarz lub dietetyk po ocenie badań krwi i historii zdrowia może zalecić odpowiednią suplementację. Ogólnie rzecz biorąc, lepiej jest pozyskiwać składniki odżywcze z pełnowartościowej żywności, ponieważ towarzyszą im błonnik, enzymy i inne związki, które działają w synergii, promując zdrowie. Suplementy mogą być przydatne w określonych sytuacjach, takich jak stwierdzony niedobór witaminy D, witaminy B dwanaście lub magnezu, ale nigdy nie powinny zastępować zbilansowanej diety. Porozmawiajmy również o znaczeniu ruchu. Regularna aktywność fizyczna jest jednym z filarów zdrowia mężczyzny po sześćdziesiątce. Ćwiczenia oporowe, takie jak podnoszenie ciężarów lub używanie taśm elastycznych, pomagają utrzymać masę mięśniową i stymulują produkcję testosteronu. Aktywności sercowo-naczyniowe, takie jak szybkie spacery, jazda na rowerze czy pływanie, poprawiają zdrowie serca i krążenie. I nie możemy zapominać o elastyczności i równowadze, które można ćwiczyć poprzez rozciąganie, jogę lub tai chi. Ruch nie tylko spala kalorie i poprawia skład ciała, ale także redukuje stres, poprawia nastrój i promuje lepszą jakość snu.
A jak wiemy, sen jest niezbędny do produkcji hormonów. Jest też ważny element psychologiczny do rozważenia. Wielu mężczyzn po sześćdziesiątce czuje, że straciło część swojej tożsamości po przejściu na emeryturę lub zauważając nieuniknione zmiany fizyczne. To uczucie może prowadzić do autodestrukcyjnych zachowań, takich jak przejadanie się, nadmierne spożywanie alkoholu czy zaniedbywanie zdrowia. Kluczowe jest rozpoznanie tych emocji i szukanie wsparcia, czy to poprzez rozmowy z przyjaciółmi i rodziną, udział w grupach społecznych, czy nawet wsparcie psychologiczne. Dbanie o zdrowie psychiczne jest tak samo ważne jak dbanie o zdrowie fizyczne, a oba są ze sobą głęboko powiązane. Pamiętajcie, że starzenie się nie oznacza upadku. Starzenie się oznacza ewolucję, adaptację i dokonywanie świadomych wyborów, które szanują ciało, które macie dzisiaj. Wasze ciało w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu lat nie jest gorsze niż w wieku trzydziestu. Jest inne i zasługuje na traktowanie z szacunkiem, troską i mądrością. Informacje, które tu otrzymaliście, to narzędzia, a nie sztywne zasady. Używajcie ich zgodnie z waszymi indywidualnymi potrzebami, preferencjami i stanem zdrowia. I jeszcze raz, nigdy nie wahajcie się skonsultować z wykwalifikowanymi pracownikami służby zdrowia przed wprowadzeniem znaczących zmian. Na zakończenie powróćmy do głównego przesłania tego materiału. Nie wszystkie owoce są sobie równe, zwłaszcza jeśli chodzi o zdrowie mężczyzny po sześćdziesiątym roku życia. Konwencjonalne truskawki naładowane pestycydami, słodkie jabłka, które gwałtownie podnoszą insulinę, mango pełne cukru i skoncentrowane suszone owoce mogą, bez waszej wiedzy, podkopywać waszą witalność, obniżać poziom hormonów i szkodzić krążeniu. Ale dobra wiadomość jest taka, że istnieją potężne i pyszne alternatywy. Awokado, które smaruje wasze naczynia krwionośne, papaja, która chroni wasz testosteron, burak, który działa jako naturalny sojusznik krążenia i figi, które chronią wasze komórki przed starzeniem. Te małe zmiany w codziennej diecie mogą wydawać się nieistotne, ale w ciągu tygodni i miesięcy kumulują się i zmieniają sposób, w jaki się czujecie, jak się poruszacie i jak żyjecie. Wasze ciało wciąż pamięta, jak być silne, energiczne i pełne życia. Potrzebuje tylko odpowiednich składników. Więc następnym razem, gdy pójdziecie na zakupy, wybierajcie z intencją. Zwracajcie uwagę nie tylko na to, co wkładacie do koszyka, ale także na pochodzenie, jakość i moment, w którym spożywacie każdy produkt. I wiedzcie, że każdy świadomy wybór jest krokiem w kierunku zdrowszej, pewniejszej i pełniejszej wersji siebie. Prawdziwa długowieczność to nie tylko życie dłużej, to życie tych lat z jakością, energią i celem. A to zaczyna się na waszym talerzu, od prostych, ale głęboko transformujących decyzji. Dbajcie o siebie, szanujcie swoje ciało i pamiętajcie, zasługujecie na to, by czuć się dobrze, silnie i żywo, bez względu na wiek. To jest wasz moment, to jest wasza szansa. I wszystko zaczyna się teraz, od następnego posiłku, który zjecie. Jeśli podobał wam się ten film, zostawcie lajka, udostępnijcie go przyjaciołom i rodzinie i zasubskrybujcie kanał, aby otrzymywać więcej treści na temat zdrowia i długowieczności. I zanim wyjdziecie, napiszcie w komentarzach, co w tym filmie było dla was najbardziej przydatne lub inspirujące. Z przyjemnością przeczytam.